Cześć, tu Skowron. Dziś temat, który trochę mnie zaskoczył. Nevergrave: The Witch and the Curse. Japońska metroidvania, roguelite i czteroosobowy co-op. I teraz, czy to jest świetny pomysł, czy totalne nieporozumienie? Mam wrażenie, że odpowiedź leży gdzieś po środku i właśnie dlatego o tym pogadamy. Zaczynamy. Jeśli graliście w Hollow Knighta, Dead Cells albo Ori, to poczujecie się tu jak w domu. Jest precyzja, jest tempo, ład, wszystko na miejscu. Ale Nevergrave dorzuca coś jeszcze, czego dawno nie widziałem. Twoja bohaterka ma zaklęty kapelusz, który potrafi wskoczyć na przeciwników i przejąć ich, przejąć, przejąć zdolności. I to nie jest żart ani jakaś mała sztuczka, która nudzi się po pięciu minutach gry. To w zasadzie fundament całej gry. Każdy przeciwnik to inny styl gry. Wyższy skok, szybowanie, jakieś dziwne dashe, ataki, mobilność. To sprawia, że każdy run wygląda nieco inaczej i non-stop kombinujesz, co z kim połączyć. Za projektem stoi japońskie studio Frontside sto osiemdziesiąt, a nad wszystkim czuwa Pocketpair Publishing. Tak, ci od Palworlda. No i w sumie to widać, animacje są dopracowane, tła wyglądają jak ręcznie malowane obrazki, a wszystko jest takie mm, japońsko schludne. Indyk, ale nie garażowy. Indyk, który ma pieniądze i ma czas oraz ambicje. To nie jest również zwykła kolejna metroidvania robiona na kalkę. Tu faktycznie ktoś miał pomysł. No to wejdźmy głębiej w te mechaniki. Zaklęty kapelusz. To on robi całą robotę. Twoja postać walczy standardowo, ale kapelusz daje jej całą magiczność. Nowe moce, mobilność, sposoby atakowania, sposoby poruszania się czy otwierania przejść. Każdy przeciwnik to potencjalny nowy zestaw zabawek. Dzięki temu gra zachęca do eksperymentów. Roguelite. No, po śmierci nie wracasz do samego początku wszystkiego, wracasz do bazy. Tam rozbudowujesz budynki, kraftujesz, gotujesz, ulepszasz rzeczy. To nie jest filler, faktycznie gdzieś tam czuć ten progres. Metroidvania, sekrety, skróty, backtracking, wszystko jest, ale dzięki elementom losowym mapy nie są takie na sztywno. To taka metroidvania, która potrafi cię zaskoczyć układem. No i tu zaczyna się całe sedno sprawy. Kooperacja w Metroidvanii to pomysł, który dla jednych brzmi jak marzenie, a dla drugich jak profanacja gatunku. Bo z jednej strony czteroosobowy run, każda postać z innym kapeluszem, każda przejmuje inne stwory i ma inne zdolności. Brzmi jak miks chaosu, śmiechu, no i fajnych akcji. Ale z drugiej strony Metroidvania zawsze była gatunkiem takim samotnym.
Precyzyjna, rytmiczna, spokojnie budowana. Co-op może to kompletnie rozwalić. I właśnie to mnie najbardziej zastanawia. Czy Nevergrave otwiera nowy kierunek dla Metroidvanii? Czy może przekracza granicę, której lepiej było nie ruszać? Chętnie zobaczę, jak to rozwiążą. Co do grafiki i animacji, tutaj powiem wprost, ta gra jest po prostu ładna. Nie w sensie triple A, tylko w sensie ktoś siedział nad tymi klatkami i dłubał je pojedynczo. Tła wyglądają jak akwarele, ruch postaci jest miękki, efekty są piekielnie dobrze wkomponowane. Jeśli lubicie gry, które są po prostu miłe dla oka, to tutaj macie naprawdę małą pokazóweczkę. Gra ma wyjść w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na P C, PlayStation, Xbox, Switch. No jest pełen zestaw. No i dobrze, bo jeśli gra liczy na koopa, to no chyba musi być dostępna wszędzie. Nevergrave to nie tylko ciekawa gra, to w zasadzie przykład tego, co się dzieje na rynku indie. Coraz więcej mniejszych studiów dostaje realne pieniądze, realny czas, realne wsparcie. Indyki zaczynają trochę wyglądać jak podwójne A, a czasem mają lepsze pomysły niż te wielkie, przepalone potrójne A. No i moim skromnym zdaniem to jest kierunek, który może trochę uratować branżę, bo mniej gigantycznych projektów, które się sypią, a więcej małych produkcji, które mają po prostu jaja i pomysł. No dobra, więc standardowo teraz wy. Co myślicie o kooperacji w Metroidvanii? Jest to genialny pomysł, czy może przesada? Czy gralibyście w Nevergrave solo, czy raczej z całą ekipą? No i jak wam się podoba pomysł z przejmowaniem zdolności przez zaklęty kapelusz? Dajcie znać, naprawdę chętnie poczytam. To tyle na dziś. Jeśli materiał wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę, no i suba. Zawsze pomaga. A my widzimy się we wtorki oraz w czwartki. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć!